Witajcie. Dzisiaj omówimy sobie, jak rozwiązywać nierówności wielomianowe, czyli trzeciego, czwartego i wyższych stopni. Mamy rozpisany schemat postępowania w takim wypadku. Na początku jakby wszystkie nierówności będziemy robić na rysunku, więc musimy go stworzyć. Na początku zaznaczamy wszystkie miejsca zerowe wielomianu. Żeby je zdobyć, musimy rozłożyć wielomian na czynniki liniowe. Z tego zrobię osobny filmik. Tutaj będziemy omawiać głównie przykłady, gdzie ten wielomian jest już do postaci yy, czynników liniowych doprowadzony i skupimy się na tym, jak rysować ten wykres. Więc <clears throat> ja bym zaczynał zawsze rysować od prawej strony. Dlaczego? Wtedy będziemy startować od góry, jeśli przy x z najwyższą potęgą będzie współczynnik dodatni. A będziemy startować od dołu, jeśli przy x z najwyższą potęgą będzie współczynnik ujemny. Gdyby natomiast startować od lewej strony, trzeba by myśleć więcej, no bo jak mielibyśmy x do czwartej na plusie, no to wtedy ewidentnie w minus nieskończoności będziemy na plusie, czyli startujemy od góry. Natomiast jakbyśmy byli w x do trzeciej i chcieli rysować od dołu, to tutaj jest współczynnik dodatni, ale jak podniesiemy bardzo dużą ujemną liczbę do trzeciej potęgi, to będziemy jeszcze większą ujemną liczbą. Będziemy musieli startować od dołu. Czyli wtedy by trzeba patrzeć na kombinację potęgi i znaku. Natomiast możemy wyobrazić sobie, że w tej sytuacji, tak jakbyśmy mieszkali na Bliskim Wschodzie, byli Arabami i pisali od prawej do lewej, więc będziemy rysować w nierównościach od prawej do lewej. Drugą i tak naprawdę ostatnią zasadą jest to, że jeśli miejsce zerowe, do którego doszliśmy na naszym rysunku, ma nieparzystą krotność, czyli ten nawias, który utworzył to miejsce zerowe, ma nieparzystą potęgę, to wtedy przechodzimy na drugą stronę. Zaś przy krotnościach parzystych, czyli, przy, czyli w sytuacji, gdy widzimy parzyste liczby w potęgach nawiasów, które wygenerowały dane miejsca zerowe, to wtedy będziemy się odbijać. I zrobimy kilka przykładów, żebyśmy sobie to stestowali w praktyce. Robimy na początku przykładzika. Przepiszę go. Mamy x plus cztery do kwadratu, x minus trzy mniejsze od zera. Lecimy. Pyk. Zaznaczam sobie oś. Ten nawias będzie się zerował, gdy za x wrzucę minus cztery. Ten nawias będzie się zerował, gdy za x wrzucę trzy. Startuję od prawej, od góry czy od dołu. Widzę, że tutaj jest współczynnik dodatni. On jest i tak do kwadratu, o tym powiemy w kolejnych przykładach. Tutaj jest współczynnik dodatni, tutaj jest współczynnik dodatni. Czyli gdybym wymnożył, dostałbym po prostu x do trzeciej. Czyli ewidentnie startuję od góry. To miejsce zerowe trzy wzięło się z tego nawiasu. On jest do potęgi pierwszej. Czyli w tym miejscu przechodzę na drugą stronę. Idę do kolejnego miejsca zerowego. O! To miejsce zerowe minus cztery wzięło się z tego nawiasu. On jest do parzystej potęgi, dlatego odbijam się na drugą stronę. Zadajmy sobie tak jak w każdej nierówności pytanie. Dla jakich xów nasz narysowany wielomianek, nasz wężyk jest poniżej osi? Ten fragment jest poniżej osi. Tą liczbę trzeba pamiętać, żeby wyrzucić. I to jest poniżej osi. Czyli piszemy sobie, że x należą od minus nieskończoności do minus czwórki, suma od minus czwórki do trójki. Ten przykład mamy zrobiony. Robimy sobie przykładzik B. Przepiszemy go. Mamy x plus jeden do kwadratu trzy minus x mniejsze równe zero. Poprawimy dwójkę, żeby była czytelniejsza. Lecimy. Rysuję ośkę. <clears throat> Ten nawias będzie się zerował, gdy za x wrzucę minus jeden. Ten nawias będzie się zerował, gdy za x wrzucę trzy. Startuję od prawej strony. Co bym dostał, gdybym wymnażał xy? Tutaj mam plus, przed nawiasem nic nie ma, czyli domyślnie jest jedynka. O! Przy tym x jest minus. Czyli dosłownie miałbym x kwadrat razy minus x. To, mi, to by mi dało minus x do trzeciej. Skoro mam minus przy x z najwyższą potęgą, to będę startował od dołu. Dochodzę do trójki. Ten nawias, który dał miejsce zerowe trzy, nie ma potęgi, czyli domyślnie jest jedynka. Przechodzimy na drugą stronę. O, ten nawias, który wygenerował minus jedynkę, jest do parzystej potęgi, czyli odbijamy. Jaka część wykresu jest poniżej lub na zerze? Na pewno trójka jest na zerze i ta część jest poniżej. I tu jest pułapka. Niektóre osoby już kończą, piszą przedział, ale tu jest jeszcze jedna liczba. W minus jedynce jesteśmy na zerze. Trzeba o tym pamiętać, dlatego odpowiedź będzie wyglądała tak. Lecimy sobie od, najmocniej przepraszam, trójki do plus nieskończoności i dodajemy sobie tą minus jedynkę jako taki luźny punkt, czyli dosumujemy zbiór zawierający minus jedynkę. To się trafia na maturach jako pułapka, zwracamy na to uwagę. Lecimy sobie z przykładzikiem C. Mamy trzy minus x do kwadratu x plus jeden.
I tutaj jest kolejna pułapka. <clears throat> Jak sobie zaznaczymy, widzimy, że mamy miejsce zerowe trzy, mamy miejsce zerowe minus jeden. Czy startujemy od góry, czy od dołu? Dużo osób, które już trochę łapie, krzyknie od dołu, przecież ten x ma minusa. No ma, ale zobaczcie, że ten nawias jest do kwadratu. Wyobraźcie sobie, że jakbyśmy to rozpisali jako wzór skróconego mnożenia, mielibyśmy dziewięć minus sześć x plus x kwadrat. Ten współczynnik przy x będzie zawsze brany do potęgi tego nawiasu, czyli będziemy mieli plus x kwadrat, no i tutaj mamy jedynkę na plusie, czyli po wymnożeniu mielibyśmy jeden x do trzeciej. Skoro współczynnik przy x do trzeciej jest dodatni, to startujemy od góry. Dochodzę do trójki. Teraz trójka wzięła się jako miejsce zerowe tego nawiasu, więc on jest do parzystej potęgi i odbijamy w tym miejscu. Minus jedynka jest miejscem zerowym tego nawiasiku, no to on był do nieparzystej potęgi. No to przechodzę na drugą stronę. Jaka część wykresu jest poniżej lub na zerze? Tutaj jestem poniżej, tu jestem na zerze, tu jestem na zerze. Znowu mamy naszą pułapkę tą, co w poprzednim przykładzie z trójeczką, czyli x należą od minus nieskończoności do minus jeden, włącznie suma od suma zbiór zawierający trójkę. Dobra, <clears throat> lecimy do D. Mamy dwa na minusie x kwadrat, x plus jeden i x minus trzy. To ma być, nie napisałem, albo mi się nie wygenerowało. Zrobimy sobie większe od zera. Większe od zera. Zaznaczamy wszystkie miejsca zerowe. I tutaj piszemy to, bo niektórzy wymyślają tu głupoty. Niektórzy widzą tą minus dwójkę i zaznaczają minus dwójkę, ale ta liczba pod kątem wypisywania, kiedy wielomian się zeruje, nie ma żadnego znaczenia, przez to by można równie dobrze podzielić stronami. Tylko oczywiście byśmy zmieniali zwrot nierówności, bo dzielimy przez ujemną. A część osób ignoruje tego x-a. Ten x wytwarza nam miejsce zerowe zero. Przecież jak za tego x-a wrzucimy zero, to wszystko się wyzeruje. O tym należy pamiętać. Za tego x-a musimy wsadzić minus jedynkę, żeby wyzerować. Za tego x-a musimy wrzucić trójkę, żeby wyzerować. Czy startujemy od dołu, czy od góry? Gdybyśmy wymnażali nasze współczynniki, tu mamy minus dwójkę, tu mamy jedynkę, tu mamy jedynkę, będzie minus dwa x do czwartej po wymnożeniu. Czyli skoro jest minus przy x z najwyższą potęgą, startuję od dołu. Trójka była do pierwszej potęgi, w sensie ten nawias, który generował trójkę, był do pierwszej potęgi. zero. zero wzięło się z x kwadrat. X kwadrat, parzysta potęga. Odbijamy.
Jed- minus jedynka jest pierwiastkiem jednokrotnym, więc przechodzimy na drugą stronę. Jaka część wykresu jest większa od zera? Zaznaczymy tak, jak zaznaczaliśmy. Ta część wykresu. zero nie wchodzi, bo dla zera jesteśmy na zerze. I ta część wykresu. Te punkciki też nie wchodzą. No i piszemy sobie przedział. Tutaj należy pamiętać, żeby wyrzucić to zero, żeby odruchowo nie napisać od minus jeden do trzech, tylko piszemy od minus jeden do zera i od trójki do plus. Ta, od trójki do plus. Od zera do trójki. Mamy to. Był jeszcze jeden przykładzik. To jest już taki przykład, jaki możemy spotkać normalnie, bo rzadko kiedy dostaniemy w zadaniu od razu postać iloczynową. I ten jeden sobie zrobimy, żebyście zobaczyli od początku do końca z takiej rozłożonej postaci. Mamy wielomian, który nie jest w postaci iloczynowej, tylko jest w postaci ogólnej. Musimy go doprowadzić, czyli rozłożyć na czynniki. Z tego, tak jak mówiłem, zrobimy sobie osobny filmik, omówimy tam wszystkie metody. Natomiast tutaj zastosujemy, niech będzie schemat Hornera. Wpisujemy sobie po kolei współczynniki tego wielomianu do tabelki. Robimy jeden, minus dwa, minus pięć, sześć. Jedynka, bo jest jedynka przy x do trzeciej, minus dwójka, bo jest minus dwójka przy x kwadrat, minus piątka jest współczynnikiem przy x i szóstka jest jako wyraz wolny. Tworzę naszą tabelkę. W każdej metodzie będziemy musieli zgadnąć jedno miejsce zerowe. Zgadujemy spośród dzielników wyrazu wolnego. To jest oczywiście uproszczona zasada, ale od tego zaczynamy myślenie. Czy suma współczynników się zeruje? jeden plus sześć to siedem. Minus dwa minus pięć to minus siedem. Skoro suma współczynników się zeruje, to na pewno działa jedynka. Ta pierwsza liczba zawsze schodzi na dół. I teraz to, co zgadliśmy, będziemy mnożyć przez ostatnią liczbę z tego poziomu i dodawać kolejną z góry. Czyli mamy jeden minus dwa to minus jeden. To, co zgadliśmy, napiszę to działanie, żebyście widzieli. Czyli jakby to, co teraz robię, to nie piszcie tego nigdy, to jest w waszej głowie, ale piszę, żeby było widać, co zrobiłem. To, co zgadliśmy, <clears throat> razy ostatnie z poziomu, plus kolejne z góry. Czyli tutaj będziemy mieli jeden razy minus jeden plus minus pięć. Czyli to jest minus sześć. jeden razy minus sześć plus sześć to zero. Jeśli tutaj dostaliśmy zero, to mamy pewność, że ta jedynka jest miejscem zerowym naszego wielomianu. I wielomian możemy zapisać tak. Mamy x minus jeden Współczynniki w tym drugim nawiasie, skoro to był współczynnik przy x do trzeciej, to tutaj będzie współczynnik przy x kwadrat. Tu był przy x do drugiej, to tutaj będzie przy x do pierwszej, przy x do pierwszej, to tutaj będzie wyraz wolny. Czyli mamy x kwadrat minus x minus sześć. To ma być mniejsze bądź równo od zera. To coś moglibyśmy policzyć z delty, no bo widać, że tu jest funkcja kwadratowa, ją dalej musimy spróbować rozłożyć. No i policzmy sobie deltę, nie będziemy zgadywać. Mamy jeden minus cztery razy minus sześć, czyli mamy dwadzieścia pięć. Pierwiastek z delty to jest pięć, x jeden to jest minus b, czyli jeden minus pięć na dwa. Mamy minus dwa, x dwa to jest trzy. Mamy x minus trzy, x plus dwa. I teraz doprowadziliśmy wielomian do takiej postaci, jak mieliśmy w poprzednich przykładach dane od razu. Zaznaczam miejsca zerowe, mam trójkę, mam jedynkę, mam minus dwójkę. Po wymnożeniu miałbym x do trzeciej. Widać też to od razu tutaj, że w sumie mieliśmy x do trzeciej, nie mnożyliśmy przez żadne ujemne liczby, więc mamy ten sam współczynnik, co był na początku, czyli będziemy startować od góry. Każde miejsce zerowe jest jednokrotne, czyli przechodzimy sobie za każdym razem. Jaka część wykresu jest poniżej lub na osi? To jest poniżej, minus dwójka jest na osi, jedynka jest na osi, trójka jest na osi i ten fragment jest poniżej. Czyli x należą od minus nieskończoności do minus dwójki, suma od włącznie jedynki do trójki. Mam nadzieję, że było to pomocne. Poćwiczcie robić te nierówności, bo to się jak najbardziej może trafić jako element jakiegoś większego zadania. To wszystko na dzisiaj. Dobrego dnia, dobrej nauki i do zobaczenia.